Ponad 9 tysięcy osób wyruszyło na 32. pieszą pielgrzymkę tarnowską na Jasną Górę. Rekolekcje w drodze rozpoczęła msza święta na placu katedralnym pod przewodnictwem biskupa tarnowskiego Andrzeja Jeża. Po jej zakończeniu i błogosławieństwie dzieci, młodzież i dorośli wyruszyli w trasę. Teraz przed pielgrzymami kilka dni modlitwy, radości i duchowego spotkania z Bogiem.
Co roku chodzę przez ten entuzjazm, który tutaj właśnie na cały rok wystarcza, naładować baterię na cały rok.
Trudno to nawet nazwać, jaka to jest radość, kiedy się pielgrzymuje do Maryi w różnych trudach, niedospaniu, w niedojedzeniu czasem, a po prostu ze łzami w oczach nieraz, z obolałymi nogami.
Idę na pielgrzymkę. Tak, żeby było fajnie i tak rodzinnie.
Ja już idę na pielgrzymkę ósmy raz, jestem w grupie medycznej i oprócz tego, że pielgrzymuję na Jasną Górę, również pomoc pielgrzymom daje mi ogromną satysfakcję. I jest to naprawdę, dzięki temu można wiele łask u Matki Bożej wyprosić.
W tym roku dużo moich znajomych nie mogło iść na pielgrzymkę, dlatego, że tak powiem, pozbierałam te intencje i idę w bardzo różnych intencjach, o zdrowie, o jakieś potrzebne łaski.
Intencje moje są przede wszystkim dziękować Bogu, nawet za to, że tu jestem, w tym miejscu i rozmawiam tu z Państwem. No prosić o co? O zdrowie przede wszystkim dla rodziny, dla wszystkich, o spokój na świecie.
Cieszymy się, że bardzo dużo młodych ludzi, zresztą to widzimy, pielgrzymuje na Jasną Górę. To jest ta młodość Kościoła, ale ona się wyraża także w tym, że pielgrzymi noszą w swoim sercu wszystkich przyjaciół, znajomych, członków rodziny, starszych, chorych, cierpiących, a więc pospolite, możemy powiedzieć, Boże poruszenie na Jasną Górę. Pielgrzymujemy do naszej Matki razem z błogosławioną Karoliną, z hasłem, które zawsze realizuje się w naszym życiu, iż rzeczywiście miłość na śmierć nie umiera.
Tarnowska pielgrzymka po raz 32 wyrusza z tego placu. Myślę, że ci, którzy tak jak ja po raz 32 wyruszają, przeżywają coś takiego, że pielgrzymka się nie starzeje. Jak miłość na śmierć nie umiera, tak i duch pielgrzyma. Mamy tutaj kilkanaście osób, które po raz 32 wyruszą. Mamy tych, którzy dobijają dzisiaj 25-lecia pielgrzymowania. A to świadczy o tym, że tak jak ksiądz biskup mówił, że można mieć kilkanaście lat i być starym człowiekiem, starym, zmęczonym, ale też można mieć kilkadziesiąt lat i być ciągle młodym. Popatrzmy na tych, którzy jako weterani pielgrzymują.
Tarnowska pielgrzymka dotrze na Jasną Górę 25 sierpnia.
Msza święta, hymn państwowy, złożenie wieńców i utwory patriotyczne w wykonaniu orkiestry Grupy Azoty. W ten sposób Tarnów uczcił 94. rocznicę Bitwy Warszawskiej. Uroczystości odbyły się w Bazylice Katedralnej i pod grobem Nieznanego Żołnierza. W obchodach uczestniczyli posłowie, władze samorządowe, przedstawiciele środowisk patriotycznych i mieszkańcy miasta.
Po pierwsze, jest to jeden z niewielu, przynajmniej od końca XVII wieku, przykład z przykładów sukcesu militarnego i politycznego Polski. Po drugie, Bitwa Warszawska jest wydarzeniem ważnym nie tylko z punktu widzenia Polski, ale również historii Europy czy nawet świata.
I dziękujemy za bitwę, w której obroniliśmy nie tylko ojczyzny, nie tylko Polski, ale my jako naród, wszystkie stany i wszystkie klasy, zjednoczony pod przywództwem Józefa Piłsudskiego i Wincentego Witosa, obronił Europę w jej zachodniej cywilizacji przed nawałą bolszewicką, przed brakiem Boga, miłości, poszanowania drugiego człowieka. Obronił Polskę i świat przed zalewem totalitaryzmu.
Tego samego dnia tradycyjnie jak co roku odbyło się święto pojednania na Jamnej. Uroczystości odbyły się przy sanktuarium Matki Bożej Niezawodnej Nadziei. Władze samorządowe, młodzież z całego kraju, ojcowie dominikanie modlili się za poległych partyzantów i mieszkańców wsi Jamna.
Jamna w tym momencie jest bardzo szczególna w wymiarze historycznym, ponieważ tutaj we wrześniu 1944 roku toczył ciężki bój batalion Barbara 16 Pułku Piechoty Armii Krajowej. To tu okrążeni partyzanci w dwudniowej walkach ponieśli straty, zginęło 7 partyzantów. Udało im się wymknąć z okrążenia, ale Niemcy niestety, zajmując miejscowość Jamna, w sposób okrutny rozprawili się z mieszkańcami, którzy pomagali partyzantom. Spacyfikowano tą miejscowość, zginęło 12 mieszkańców.
Na bazie takiej przeszłości, takiej heroicznej, cudownej, męczeńskiej przeszłości należy budować teraźniejszość i przyszłość. Dzisiaj Jamna jest studnią nadziei, jest studnią głębinową nadziei. Po prostu chrześcijaństwo jest pozytywne. W chrześcijaństwie są ogromne, niewykorzystane rezerwy nadziei. I myślę, że tu się po to przyjeżdża. Po to, żeby się podnieść na duchu, po to, żeby zobaczyć daleką perspektywę.
Myślę, że takie święto pojednania to jest właśnie dowodem na to, że narody w dzisiejszych czasach mogą wspólnie ze sobą współpracować i święto pojednania jest wyrazem tego, że żołnierze ci zginęli wtedy. Właśnie tutaj ta śmierć i wieczność ich pojednała.
W klimacie ludowych obrzędów i pod znakiem dobrej, rockowej i popowej muzyki upłynęły tegoroczne dożynki gminy Tarnów. Na stadionie w Zbylitowskiej Górze mogliśmy m.in. zobaczyć młodych, utalentowanych artystów z regionu i legendę polskiej muzyki rozrywkowej. Jako pierwszy na scenie zaprezentował się Small Cafe. Nastoletni muzycy wykonali covery znanych na całym świecie artystów. Gwiazdą wieczoru była Beata Kozidrak i zespół bajm.
Lubię koncerty w plenerze. Wszędzie przychodzą fantastyczni ludzie. I to jest najważniejsze. Poza tym świeże powietrze. Ludzie czują, że dla mnie muzyka jest wielką pasją. I nigdy nie przestała, nigdy nie byłam, nigdy nikogo nie naśladowałam. Byłam zawsze sobą, dlatego piszę teksty swoje, bo to jestem ja. A jeśli te teksty trafiają do ludzi w różnym wieku, no to co tu można mówić? Jestem bardzo szczęśliwa, no jestem szczęściarą. I tak się czuję na scenie, jestem prawdziwa. Jestem przeszczęśliwa, że Polacy kochają polskie teksty. Generalnie, nie tylko moje, ale po prostu w ogóle polskich artystów, że utożsamiają się z nimi, rozumieją. Cudownie jest śpiewać po polsku, przekazywać swoje emocje dla ludzi.
Przed koncertami mam tremę, ale jak już wyjdę na scenę, to jest okej.
Przed osobami znajomymi jest zawsze, według mnie, trochę trudniej. A fajnie się gra, nie? Zawsze jest ta trema mała, ale kiedy się wyjdzie na scenę, czuje się tego ducha.
Dużo ludzi bardzo tutaj akurat jest dzisiaj.
Przede wszystkim publiczność, tak, bo przychodzi ich dosyć sporo, śpiewają z nami czasami piosenki. No, jest jakieś przeżycie, no bo jak widzisz, ile jest tych ludzi przed sceną, to czujesz coś takiego w środku, co po prostu jest naprawdę niesamowitym uczuciem.
Przede wszystkim chyba zdobywanie doświadczeń dużych scen. Jest to ogromna radość dla nas. No. Jest radość, jest granie.